Uczymy się właśnie przez te przykłady.
Mhm.
I y, co nas tam interesuje, co amerykańscy naukowcy na Stanfordzie przebadali. No fan-, fantastycznie, jest to jakiś benchmark, ale ja finalnie przyjeżdżam do kliniki i ja mam trzy osoby, które na mnie patrzą i mówią, że e, to się nie da.
Tak. Tak, tak, <laughs> to się nie może udać.
No nie? Więc chodziło o to w tym całym koncepcie, że przyjeżdżasz na to spotkanie, bo między innymi masz tak, po pierwsze, bardzo inspirujący biznesowy networking, a druga rzecz, te pytania, które chodzą ci po głowie, możesz je od razu wrzucić na tapetę i wyjeżdżasz z gotowcem.
Tak. Tak.
Nie rozkminiasz, nie zastanawiasz się. I jeszcze jedna myśl, widzisz, wcześniej mi umknęła. Między innymi tą intencją, tą motywacją na to, na to, na tą akademię był fakt jakby uszczelnienia informacji yy, i zablokowania błędnych tipów, które krążą po rynku. Chodzi mi o to, że ile razy jest tak, że właściciel, nie wiem, z Pomorza dzwoni do właściciela w górach, no bo przecież wiadomo, że nie na Pomorzu, bo konkurencja, yy, na południu Polski i się dopytuje.
Tak.
I to jest niestety zawsze z filtrem tej osoby.
Mhm.
Bo jeden odpowie teoretycznie, ale ona mi życzy. Nie wiesz tego, czy ona ci życzy. Nie wiesz tego. Może ci i życzy. Może akurat tym razem powiedziała ci dobrą rzecz, ale może ona nie wie, że ty zarządzasz w inny sposób, że twój zespół jest inny, że u niej to zadziałało, bo jest specyfika makroregionu, bo nie ma konkurencji, a u ciebie jest na przykład na ulicy pięć gabinetów. Nie wiesz tego. Nie wiesz tego, czy tak naprawdę ten sprzęt dostała w takiej cenie, czy w takiej cenie, czy chce cię zdrażnić, a czy właśnie tak naprawdę już jest zazdrosna, bo ci idzie za, za dobrze. Nie wiesz tego i teraz tak naprawdę po to jest to spotkanie i po to jest między innymi taka akademia, po to jest ta wiedza przefiltrowana, po prostu core, taka esencja, esencja informacji pozbawiona um, zawiści, zazdrości, e, jakichś własnych przekonań, po to, żeby przenieść, co działa, co nie działa. I zawsze dlatego jest też powiedziane, to zależy, bo jak u ciebie jest tak, to wiemy wtedy, że do tego momentu sięgaj z narzędzi, ale od tego momentu, jeżeli chcesz, żebyśmy cię przeprowadziły, faktycznie potrzebujesz indywidualnej konsultacji.
Tak.
Żeby to było też w pełnej prawdzie i takiej, mm, no właśnie, takiego naprawdę już braku rozdawania plasterków.